Pierwszym rywalem siatkarek KKS-u Kozienice w nowym sezonie trzeciej ligi był zespół Perły Złotokłos. W niedzielę na parkiecie Kozienickiej Hali Sportowej podopieczne trenera Marcina Pytlakowskiego zmierzyły się z drużyną, którą w poprzednich rozgrywkach pokonały dwukrotnie po 3-1. Tamte pojedynki to już jednak przeszłość. Nowy rozdział w historii KKS-u miały zacząć pisać Anna Wiśniewska na rozegraniu, Marta Lipińska i Emelka Procka na środku bloku. W ataku Monika Lipińska-Jeziorowska, jako przyjmujące Magda Zwolska i Melania Warchoł oraz na pozycji libero Mariola Cholewa. W rezerwie pozostały Katarzyna Zmitrowicz, Weronika Łagowska, Wiktoria Chmielewska, Angelika Kurek. Taką jedenastką dysponował szkoleniowiec gospodyń. Już kilka pierwszych akcji pokazało, że spotkanie nie będzie spacerkiem dla żadnego z zespołów. Walka punkt za punkt toczyła się od pierwszej do niemal ostatniej piłki. Ale to nasze panie w decydującym momencie potrafiły wykorzystać błędy rywalek i w końcówce zapewnić sobie triumf 25-20. Na początku kolejnej partii oba zespoły punktowały głównie po niewymuszonych błędach przeciwniczek. Masa zepsutych zagrywek, błędów w przyjęciu i nieskończonych ataków. To cechowało zarówno grę gospodyń, jak i siatkarek Perły. Tym drugim udało się wprawdzie odskoczyć w pewnym momencie na 3 punkty, lecz nasze panie szybko zniwelowały straty. Emocje zaczęły się od stanu po 20. Niemal każda wymiana była długa i zacięta, a pierwsze piłkę setową przy wyniku 24-22 miały w górze przyjezdne. Kozieniczanki pokazały jednak charakter i ogromną wolę walki. Wygrały tą, kolejną i dwie następne akcje, zwyciężając 26-24 i obejmując prowadzenie 2-0. Niestety w trzecim secie KKS całkowicie oddał pole rywalkom. Perła lepiej prezentowało się chyba w każdym elemencie gry, a z pewnością w polu zagrywki, gdzie asami serwisowymi popisywały się Agnieszka Kowal i Klaudia Parzyszek. Gospodynie nie dość, że miały ogromne problemy z dokładnym przyjęciem, to co za tym szło, nie kończyły wielu ataków. Drużyna ze Złotokłosu, prowadząc od początku kilkoma punktami, pewnie wygrała trzecią odsłonę 25-18. Na szczęście nasze panie szybko zapomniały o porażce i do kolejnej partii przystąpiły z przekonaniem, że rozstrzygną losy pojedynku bez konieczności grania tiebreaka. Tym razem to ich mocną stroną był serwis. Rywalki nie radziły sobie zwłaszcza z zagrywkami sióstr Lipińskich. Kluczowe znaczenie miała także świetna postawa w obronie. Podbijając kilka piłek i wyprowadzając kontry, KKS w końcówce czwartego seta prowadził już 22-18.
Przyjezdne do walki poderwała jeszcze Parzyszek, zagrywając 3 asy serwisowe. Jednak po chwili jej koleżanki oddały 2 punkty niemal za darmo. Kozieniczanki nie pozwoliły sobie odebrać wygranej. Wykorzystały drugą piłkę meczową. Spotkanie atakiem po skosie zakończyła Magda Zwolska. 25-22 w czwartym secie i 3-1 dla KKS-u Kozienice w całym spotkaniu. Kolejny mecz zespół trenera Pytlakowskiego również rozegra na własnym parkiecie. W najbliższą sobotę, 14 listopada, KKS zmierzy się z Olimpem Mińsk Mazowiecki. Na trybuny hali sportowej zapraszamy o godzinie 11. Wstęp wolny.